Pod koniec II wojny światowej Niemcy stali się mistrzami chaosu. Przegrywając na wszystkich frontach, rozpoczęli desperacką operację ukrywania bogactw zrabowanych w całej Europie. Szczególnym celem stało się złoto, zarekwirowane z banków, kościołów, a często wyrwane brutalnie z rąk zamordowanych Żydów. W ostatnich miesiącach wojny tysiące ton kosztowności były przewożone w głąb Rzeszy lub ukrywane w tajemniczych miejscach, kopalniach, bunkrach, podziemiach. Właśnie w tej atmosferze narodziła się legenda Złotego Pociągu. Według świadków wiosną 1945 roku z Wrocławia wyruszył tajemniczy skład kolejowy, eskortowany przez SS. Miał przewozić nie tylko złoto, ale i dzieła sztuki oraz tajne dokumenty. Jego celem miało być ukrycie ładunku przed nadciągającą Armią Czerwoną. Wkrótce jednak pociąg zniknął bez śladu. Oficjalnie nigdy nie odnalazł się żaden dokument potwierdzający jego istnienie, ale świadectwa mieszkańców, niemieckich oficerów oraz relacje powojenne roznieciły ogień podejrzeń. Miejsce, które najczęściej pojawia się w kontekście tej historii, to okolice Wałbrzycha, dawny Waldenburg, a dokładnie tajemnicze tunele pod Zamkiem Książ i w Górach Sowich. To właśnie tam Niemcy prowadzili ogromne prace górnicze w ramach projektu Riese. Czy to możliwe, że wśród korytarzy wydrążonych przez tysiące więźniów ukryto pociąg wypełniony fortuną? W samym sercu Dolnego Śląska, wśród górskich szczytów, kryje się jedno z najbardziej tajemniczych przedsięwzięć III Rzeszy, projekt Riese, czyli Olbrzym. Budowa ruszyła w 1943 roku, a jej skala była oszałamiająca. Władze nazistowskie planowały stworzenie kompleksu podziemnych hal, schronów i fabryk, które miały służyć jako ostatnia twierdza Hitlera i centrum produkcji wojennej. Roboty prowadzone były przez więźniów obozów koncentracyjnych, głównie Gross-Rosen. Pracowali w nieludzkich warunkach, drążąc skały bez odpowiednich narzędzi czy zabezpieczeń. Tysiące zmarło z wycieńczenia, a wielu nigdy nie zostało zidentyfikowanych. Ich krzyki i cierpienie pozostały zasypane w głębi gór. Co jednak najważniejsze, projekt nigdy nie został ukończony. Pracę przerwano w pośpiechu, gdy front zbliżył się do Dolnego Śląska. To właśnie wtedy, w ostatnich tygodniach wojny, niektóre tunele zostały zasypane lub zaminowane. Czy w jednym z nich Niemcy ukryli skład wypełniony kosztownościami?
A może cała historia to tylko mit, który narodził się z mgły tajemnicy? Pierwsze relacje o złotym pociągu pojawiły się zaraz po wojnie. Mieszkańcy okolic Wałbrzycha mówili o nocnych transportach, o niemieckich żołnierzach, którzy zniknęli w górach, oraz o dźwiękach, które przypominały pracę maszyn głęboko pod ziemią. Część z tych świadectw pochodziła od kolejarzy, którzy przysięgali, że ostatni raz widzieli tajemniczy skład kierujący się w stronę nieistniejącej już bocznicy. W latach 60. i 70. komunistyczne władze PRL kilkukrotnie prowadziły tajne poszukiwania w Górach Sowich. Oficjalnie w celu zabezpieczenia infrastruktury. Nieoficjalnie szukano skarbów ukrytych przez Niemców. Niejednokrotnie natrafiano na zamurowane wejścia do tuneli, nieoznaczone mapy czy świadectwa mówiące o zasypanych torach. Jednak żadnych skarbów nigdy nie odnaleziono, przynajmniej oficjalnie. W 2015 roku świat obiegła sensacyjna informacja. Dwóch poszukiwaczy z Wałbrzycha zgłosiło, że odnaleźli złoty pociąg. Wskazali jego dokładną lokalizację w rejonie 65 km linii kolejowej Wrocław-Wałbrzych. Ich oświadczenie wywołało lawinę zainteresowania, a media z całego świata ruszyły do Polski. Czy tym razem złoto III Rzeszy naprawdę miało ujrzeć światło dzienne? W sierpniu 2015 roku nazwisko Piotra Kopera i Andreasa Richtera znała już cała Polska. Dwaj mężczyźni ogłosili, że posiadają dowody na istnienie zaginionego niemieckiego pociągu. Wskazali dokładną lokalizację i zapewnili, że w jego wnętrzu mogą znajdować się nie tylko kosztowności, ale i materiały radioaktywne. Ich zeznanie zostało złożone w obecności prawnika i od razu trafiło do mediów. Rząd, wojsko i służby ochrony zabytków stanęły przed dylematem. Z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej presja opinii publicznej. Rozpoczęły się badania georadarowe, które rzeczywiście wykazały anomalie pod ziemią, kształtem przypominające wagony. Teren został zabezpieczony, a ludzie z całego świata przybywali do Wałbrzycha, licząc na sensację stulecia. Atmosfera była gęsta od spekulacji. Mówiono o bursztynowej komnacie, złocie Himmlera, dokumentach Gestapo, a nawet o broni biologicznej. Telewizje relacjonowały każdy ruch koparek, a media prześcigały się w sensacjach. Jednak nadzieje zderzyły się z brutalną rzeczywistością. Po miesiącach przygotowań i badań terenowych w końcu ruszyły prace wykopaliskowe. Ziemia odsłaniana była z najwyższą ostrożnością, każdy metr zabezpieczany, a teren monitorowany przez służby.
Wreszcie dotarto do struktury przypominającej tunel, jednak nie było tam ani pociągu, ani złota. Oficjalne komunikaty były jednoznaczne. Nie znaleziono żadnego składu, żadnych kosztowności, żadnych artefaktów. Badania georadarowe mogły zmylić poszukiwaczy. Wykazały pustą przestrzeń, ale niekoniecznie wagon. Mimo tego Koper i Richter nie wycofali się z wersji wydarzeń, twierdzili, że pociąg został zasypany jeszcze głębiej. Społeczeństwo zareagowało mieszanką rozczarowania i niedowierzania. Czy poszukiwacze się pomylili? A może ktoś usunął pociąg wcześniej, zanim dotarły tam koparki, albo ukrywa go do dziś? Jak w każdej wielkiej tajemnicy, także tutaj nie zabrakło teorii spiskowych. Jedna z najpopularniejszych mówi, że pociąg rzeczywiście istniał, ale został przejęty przez sowieckie służby tuż po wojnie. Według tej wersji NKWD miało odkryć skład i potajemnie wywieźć jego zawartość do ZSRR. Nikt nie miał się nigdy dowiedzieć, aby nie rozpętać międzynarodowego skandalu. Inna teoria sugeruje, że pociąg został ukryty głębiej, w niezbadanym tunelu pod zamkiem Książ lub w jednym z niedostępnych korytarzy projektu Riese. Według niektórych relacji Niemcy celowo zaminowali wejścia, a nawet puścili fałszywe tropy, by zmylić poszukiwaczy. Tajemnica miała przetrwać wieki. Są też tacy, którzy uważają, że cała historia została zmyślona, że to legenda, która narodziła się z wojennego chaosu i nigdy nie istniał żaden pociąg. Ale jeśli tak, to dlaczego wciąż powracają nowe ślady? I dlaczego tylu ludzi twierdzi, że widziało go na własne oczy? Choć złoty pociąg oficjalnie nie został odnaleziony, legenda przyniosła Wałbrzychowi drugie życie. Miasto przeżyło prawdziwy najazd turystów, dziennikarzy i eksploratorów. Hotele były pełne, lokalni przewodnicy nie nadążali z oprowadzaniem grup, a sklepiki z pamiątkami przeżywały oblężenie. Władze miasta szybko dostrzegły potencjał. Zaczęto organizować wydarzenia, wystawy, konferencje. Powstały specjalne szlaki tematyczne, a zamek Książ i kompleksy Riese odnotowały rekordową liczbę odwiedzin. Tajemnica pociągu, niezależnie od jej prawdziwości, przyciągała niczym magnes. Dla wielu mieszkańców legenda stała się symbolem regionu, ale też przestrogą, że nie wszystko, co ukryte, musi być znalezione. Gdzieś pod ziemią może kryć się nie tylko złoto, ale i cierpienie tysięcy ofiar, które zginęły przy jego ukrywaniu. A może właśnie to jest największy skarb tej historii? Pamięć.
Dziś, dekady po wojnie i lata po ostatnich wykopaliskach, pytanie pozostaje otwarte. Czy pociąg ze złotem naprawdę istnieje? A jeśli tak, gdzie jest? Wciąż są ludzie, którzy go szukają. Nowe technologie, drony, skanery, badania geologiczne – wszystko to wykorzystywane jest w nadziei na odkrycie sensacji stulecia. Pojawiają się nowe tropy, niepublikowane dokumenty, odtajnione akta, wspomnienia dawnych żołnierzy. Wciąż są też miejsca, których nie przeszukano dokładnie. Zawalone korytarze, niedostępne tunele. Gdzieś w cieniu przeszłości może leżeć stalowy kolos, zapieczętowany pod ziemią, pełen złota i milczenia. Ale może najważniejsze pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi, by go znaleźć? Czy potrafimy stawić czoła nie tylko legendzie, ale i prawdzie, którą może przynieść? Bo historia złotego pociągu to nie tylko opowieść o skarbie. To przypomnienie o wojnie, chciwości, tajemnicy i o tym, że czasem największą wartością jest nie to, co ukryte, ale to, co odkrywamy w sobie.